Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Uncharted trzy. Od razu na wstępie powiem, że pogadankę o polskim dubbingu w grach przełożę na kolejny odcinek, bo w tym odcinku będzie dość dużo akcji, będzie dość intensywnie, ogólnie będzie się działo.
Cóż, tędy nie idziemy.
I nie przedłużając, od razu przechodzimy
Gdziekolwiek pójdziemy, upewnij się, że nie ma tam więcej pająków. Dobra.
do gry.
Trzeba znaleźć jakieś wyjście.
Ups, tutaj chyba lipa.
Dobra. Może uda mi się przejść.
Cóż za grafika. Ogólnie mam takie porównanie graficzne, bo przed chwilą nagrywałem Resident Evil jeden, <laughs> więc różnica pod tym względem jest naprawdę kolosalna.
Uważaj. Dobra.
Chwileczkę, są napisy włączone? No czemu wyłączone? Cholera. No właśnie, żeby się nie wcinać w kwestie dialogowe bohaterom. U, ten żyrandol zaraz spadnie, no to wygląda.
Wiem, wiem.
Bo tak się wydaje.
E?
O cholera. Wali się. Okej.
Może być.
Okay. <laughs>
Zgodnie z planem. Musimy znaleźć drogę w dół. Że, że, że. Wylać wszystko. Co do kropelki. Co oni wyprawiają? Spalić tę całą budę.
Ups. Ludzie Marlowe chcą najwidoczniej spalić tą posiadłość, więc będzie trzeba się stąd jak najszybciej zmywać.
Sali, musimy stąd spadać.
Wow. Ale go wysadziło, jaki ragdoll. Fajny. Dobra, tędy. Bo za chwilę robi się gorąco. Jak w piekle.
Cholera, niedobrze! Mamy ich!
O kurczę.
Zdejmij go, Sally!
Dobra, ogień się już rozprzestrzenia. Będzie się działo. Puszczaj. A masz. Pa. Ja nie mogę. Granat. <laughs> Ale blisko. No nie zwróciłem uwagi, że Drake włożył przeciwnikowi granat, zapas. Ale ogólnie tak dziwnie mi się gra, bo nagrywam w tej chwili nie mając włączonych głośników.
No szybciej!
Bez muzyki to nie to samo. A ścieżka dźwiękowa w tej grze jest naprawdę świetna. Dalej, Sali, pospiesz się, o cholera, idą. Można powiedzieć, że jeden z lepszych soundtracków z gier. Nie tylko trzecia część, ale ogólnie seria Uncharted. Dobra. Dobra, teraz co? Pewnie podsadzić?
Podsadzę cię!
Czy tam zostać podsadzonym? O Boże, co się dzieje? Tędy nie wyjdziemy. To którędy? Trzeba by było zadać sobie takie pytanie. Hej, ja nie mogę. Dobra. Droga utworzyła się sama.
Tędy! Dawaj. Musimy się stąd zwinąć.
Ja nie mogę. Masakra.
Widzimy się po drugiej stronie. Świetnie. Już lecę.
Pod względem efektowności ta część na pewno nie dorównała dwójce. Ale i tak sceny akcji są świetnie zrobione i wyreżyserowane. Dobra. Akurat musiałem zacząć gadać w momencie, gdy trzeba było ratować swój tyłek. No właśnie. Ej. No dobra.
Cholera. Co się dzieje? Jeszcze raz. Jeszcze raz, Sali. Dobra. Wow. Shit. Gorąco. Ja nie mogę. Ten cyborg. Gigant. A masz. Fajna sceneria na walkę wręcz. A masz. Masz. A! Tak jest. Knockout. Co za freak show. Ważyło z pięćdziesiąt kilogramów więcej ode mnie. Tędy.
Tędy! Już prawie! Biegiem do drzwi!
Wow. Shit. Jeszcze z tamtej strony. O niech to szlak. Dobra. Lepsza osłona. O właśnie. Kurna, akurat musiał przeładować. Niech to szlak. Dobra, dobra, szybko. Chować się, chować się. Tak jest. Albo blisko. Ale wkurzają mnie ci przeciwnicy, co nas tak zachodzą. Pięknie. Tak potrafią zaskoczyć. A Sali też nie za bardzo potrafi pomóc w takich momentach. Niestety. Dobra. Gdzie teraz? Co robić? Sali, pomóż mi. Niech to szlak. Dobra, chyba tu. To wygląda na... O kurcze. Ja nie mogę. Ty się nie wspinaj, tylko przeskocz przez tą poręcz i zmywamy się stąd. O nie.
Nie!
Noga mi utknęła. Cholera. Okej. Ten dom się wali. Nie chcę, żeby stał się naszym grobem. Kurde, ja nie mogę. Co to ma być? Co się dzieje?
O.
Trzymaj się! Już idę!
Trzeba pomóc Saliemu, chyba nie daje rady.
Osłaniam! Osłaniam cię! Idź!
Do góry, stary. Kurczę. Cholera. <laughs> Oni to mają szczęście. Cholerne szczęście, jak to się mówi. Kurde. To co? Tu? Tu. No właśnie. Hej. Okej, lepiej nie ryzykować. Dobra, tego w ten sposób, bo za osłony go nie widzę. Dalej. Aj. Piękna śmierć. Nie dość, że podziurawiony niczym ser szwajcarski, to jeszcze dobił go granat. I zrobił z niego ser pleśniowy. <laughs> Kurde. Dostałem się. Shit! Shit! Co się dzieje? No kurna mać! Nie no, dobijamy to już. Jeszcze raz. Nie no, wkurzające to jest. Jak tak zachodzą z każdej strony. Chociaż z tym serem szwajcarskim pleśniowym bardziej pasował ser topiony. <laughs> Teraz. Ale pleśniowy też może być. To samo prawie. Kurde no. Ale zachodzą, co za... <laughs> Ale go staiło. Ja nie mogę, jakie debile. Czasem mnie rozbraja ta sztuczna inteligencja. Ten chce zajść, widać to. Cholera. Nie zdążył chyba rzucić granatem. A się do, do tego szykował?
Tutaj nikogo nie ma. Kurczę, na strych wygląda.
Tam drabina!
Jesteśmy blisko dachu. Ups, no właśnie. A teraz możemy już zobaczyć niebo. O cholera.
Jasna cholera!
Tylko jak się wydostaniemy z tego dachu? Jak z niego zejdziemy? O kurczę. Nie, jeszcze wieża się wali. Masakra, co się dzieje? Ja nie mogę. Szybko, Drake. Coraz bliżej. Ja. O, masakra, <laughs> jak go wywaliło. Co za akcja. <laughs> Nie no. Epic. Z raju do piekła.
Ech.
Taka puenta.
Człowieku, upiekła się na mnie? Wszystko gra?
O tak. Cudownie. Czekaj. Moment. Zapominasz, że jesteś o ćwierć wieku młodszy.
Oj, tam jesteś silny jak woł.
Ach, poza tym, po co pośpiech? Myślą, że spłonęliśmy.
Prawie mają rację. <laughs>
Szczerze mówiąc, trochę się pogubiłem. Przypomnij mi, czemu to robimy?
O nie, nie, nie. Jak masz walić gadkę, że jesteś na to za stary, to sobie daruj.
Nate, oni naprawdę idą na ostro.
No i co? Chcesz dla ich wygody odwalić kit?
Ale kto tu mówi o odwalaniu kity?
To przestań gadać, jakbyś już stał nad grobem, dobra?
Słuchaj no. Dwadzieścia lat chroniłem twoją dupę. Nie mam zamiaru rezygnować. Jak widzisz. Chcę tylko wiedzieć, że to, co robimy, ma jakiś sens. Widać, że twoja duma strasznie ucierpiała. Nie myślisz trzeźwo. Nie tego cię uczyłem, Nate. W ten sposób dasz się zabić. A! Niech to. Ach, oszaleję. Przez ciebie wszyscy zginiemy.
O nie.
Co?
Cutter i Chloe. Sali, jeśli nas ktoś śledził.
Cholera, to ich pewnie też.
Musimy ich ostrzec.
Tak, i pędzić do Syrii. Mam nadzieję, że pamiętasz, gdzie stoimy, bo całkiem się pogubiłem.
Cholera. Nie mogę się do nich dodzwonić. Coś jest zdecydowanie nie tak.
No to kiedy otwierają?
Mamy parę godzin, nim przyjadą pierwsze busy.
To się sprężmy. Łańcuch przecięty.
Okej, to znaczy, że nie jesteśmy tu pierwsi.
Tak, póki Marlowe i Talbot myślą, że nie żyjemy. Mamy przewagę zaskoczenia. Nie zmarnujmy jej.
Dobra, więc wchodzimy, sprawdzamy, gdzie trzymają Chloe i Cuttera.
O ile ich trzymają.
Szklanka w połowie pełna?
Po prostu nie wyglądają mi na takich, co biorą zakładników.
Może załóżmy póki co optymistyczny scenariusz, dobra? Uratujemy Cuttera i Chloe, a potem we czwórkę wymkniemy się.
Jasne, ulotnimy się jak sen złoty.
Hej, może się uda.
Aha.
Ok, więc myślę, że na tym zakończę odcinek. Może jeszcze jakiś ładny widoczek na koniec. A w tej grze jest ich naprawdę pełno. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. W kolejnym powrócę, już po raz ostatni powrócę do tematu polskiego dubbingu w grach. Ponadto zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania mojego kanału, a także na kolejne odcinki Zagrajmy w Uncharted trzy. Cześć, do usłyszenia.